Cześć, dzień dobry, witam w kolejnym dniu. Dzisiaj w Montafon prawdziwa zima, sypie śniegiem, a prognozy są takie, że dzisiaj i jutro ma spaść około sześćdziesięciu centymetrów białego puchu, na które tutaj wszyscy czekają. Także jeżeli planujecie wyjazd na narty w najbliższym czasie, zastanawiacie się, czy będzie śnieg po tym, e, ociepleniu, czy ciepłym e, ostatnim okresie dwutygodniowym, kiedy to robiłem dla Was relacje tutaj, e, z Austrii, to odpowiadam, śniegu będzie tak. Jak sprawdziłem na przykład, e, w Zoldzie, e, we Włoszech ma spaść dzisiaj i jutro siedemdziesiąt, a nawet osiemdziesiąt centymetrów śniegu. Tutaj w Montafon też równo sypie i będzie sypało przez następne dwa trzy dni. E, duże opady śniegu prognozowane są także w, na lodowcach austriackich, więc jeżeli tylko planujecie taki wyjazd, to jak najbardziej nie musicie się martwić o warunki śniegowe, tym bardziej, że na lodowcach jest ponad dwa metry śniegu tej bazy, a teraz jak dosypie gdzieś koło, e, pół metra czy metra, bo, e, będzie taka dwudniowa przerwa w opadach i potem znowu ma padać, więc może w sumie suma, summa summarum, e, przybyć nawet metr śniegu, świeżego puchu na tutejszych stokach, więc warunki będziecie mieli genialne. Ci, co planują już weekend majowy, <laughs> w ciemno możecie planować, śniegu będzie pod dostatkiem. Wybierając się do Austrii, wybierając się, nie wiem, do Włoch czy w inne, e, regiony Alp, pamiętajcie, żeby przypadkiem nie zmieniać opon na letnie, ponieważ możecie się zdziwić, kiedy rano wyjdziecie z hotelu, a tu się okaże, że droga jest biała, a dojazd na przykład pod kolejkę, nie wiem, pod lodowcem, e, może być dla was, e, praktycznie niemożliwy, albo będziecie musieli korzystać z łańcuchów, e, które trzeba będzie założyć na koła. Także tyle informacji z Alp, tyle informacji z Silvretta Montafon. Za chwilę jeszcze nagram drugi filmik o tym, e, jak wyglądają od dzisiaj nowe obostrzenia, a, wak-, a tak naprawdę to ich likwidacja, a tutaj za południową granicą, czyli w słonecznej Italii.